Witam się z Wami najserdeczniej i najcieplej, jak to tylko możliwe. Dzisiaj będzie włóczkowo i będzie trochę włóczkowo jeszcze z zimy, ale już trochę z lata. Będzie jeden skończony sweter, trzy projekty, które aktualnie sobie cały czas dziergam i będą też plany. A pokażę Wam też prezent, który dostałam od Ewy. I to wszystko będzie w dzisiejszym odcinku i postaram się, żeby on był w miarę, w miarę jednak krótki. Więc zaczynamy. <laughs> Na polu jest ponad dziewiętnaście stopni, więc u mnie dzisiaj y, woda w zdecydowanie większych ilościach niż y, kawa. Zaczynamy od swetra, który zrobiłam w dziesięć dni i też uważam, że jest to y, jeden z najszybszych swetrów, jakie zrobiłam, ale bardzo mi zależało, żeby był gotowy na targi. Robiłam go z włóczki od Dropsa, z włóczki Kid-silk i większość tych włóczek, bo z różnych kolorów po prostu, nie ma takiej włóczki, która się tak mieni jak ten sweter, to po prostu są pojedyncze motki włóczki Kid-silk. I włóczka Kid-silk, dla wszystkich, którzy uwielbiają takie wiadomości, siedemdziesiąt pięć procent tu jest moheru i dwadzieścia pięć procent jedwabiu. Ja do tej pory włóczką Kid-silk trochę gardziłam, w sensie miałam ją do różnych projektów, ale miałam zrobiony sweter z al-, połączenia alpaki i Kid Silka i on mnie gryzł, tutaj mnie podgryzał. I ja myślałam, że to mnie gryzie właśnie ten moher, a po noszeniu tego swetra wiem, że gryzie mnie alpaka. I teraz już tego jestem pewna. Miałam tutaj kilka e, pojedynczych motków, które gdzieś mi zostały albo które były kupione do e, rękawiczek, do mitenek, do różnych rzeczy. I y, chciałam wykorzystać te resztki. Były to resztki w, raczej w moich kolorach. <laughs> To nie jest tak, że wykorzystałam te resztki, bo jeszcze ich trochę mam. Z rzeczy, które miałam kupione na, do zupełnie innego projektu, to był ten kolor. Tak samo jak ten tutaj taki blady róż. On też był wykorzystany do innego swetra i po prostu mi został, więc stwierdziłam, że idealnie, bo będzie takim mocnym dodatkiem. I jak oglądaliście poprzedni odcinek, w którym opowiadam i pokazuję Wam włóczki, które mam i z których właśnie coś robię, to ja pokazywałam tam zestawienie kolorów i nie było tam tego koloru. I jak zrobiłam takie bardziej pastelowe, jak przykładałam bardziej te pastelowe kolory, to wydawało mi się, że jednak brakuje mi czegoś takiego mocniejszego. I próbowałam na próbce y, zrobić trochę, spróbować tutaj z innym kolorem. Myślałam bardziej o tych kolorach tutaj właśnie takich ciemniejszych, bardziej przytłumionych, ale muszę się Wam przyznać, że jak tylko patrzyłam na tę próbkę, to za każdym razem ją sobie zakładałam tak, I miałam takie, dobra, teraz mi się podoba. Teraz mi się podoba i teraz to jest ok. Zrobiłam sobie próbkę, żeby zobaczyć, czy podobają mi się szersze te paski, czy podobają mi się te paseczki, które są trochę bardziej węższe. I chciałam sprawdzić właśnie, jak to wygląda. Dlatego jestem bardzo <laughs> zadowolona, że zrobiłam tę próbkę, bo uniknęłam pewnych błędów, kolorów, które mi się nie podobają i połączeń, które mi się nie podobają. Mam połączenia, które uważam, że są cudowne. Oczywiście połączenie w tym swetrze typu mm, taka przechodząca tęcza w różnych kolorach, od ciemniejszego do jaśniejszego. To jest to, co mi się podoba bardzo. Ale mam też połączenia kolorów, które mniej mi się podobają i takie, które bardziej mi się podobają. No i też po próbce wiedziałam, że w moc-, z tych mocnych kolorów raczej jeden rząd, ewentualnie dwa, ale tutaj miałam zrobione dwa rzędy tego e, ciemniejszego różu i dla mnie to już było za dużo. Nie podobało mi się to, więc wyrzuciłam kolory, <laughs> które mi się nie podobały. Ograniczałam tą szarość. Na szczęście miałam jeden motek i też tu jest wykorzystany jeden motek. Skorzystałam z bezpłatnego wzoru od Dropsa na, na inny sweter, ale też robiony z Kid Silka i to był New Dawn. Wszystkie te rzeczy będą w opisie, ale zastosowałam w zasadzie tylko sugerowaną ilość oczek do rozpoczęcia, bo to jest sweter, który robiłam od dołu do góry. Bardzo mi zależało na tych tutaj opuszczonych ramionach, a nie chciałam się bawić, wiecie, w dobieranie oczek tutaj z tyłu na ramionach. Robiłam go z podwójnej nitki. Jedną nitkę brałam z zewnątrz motka, a drugą ze środka. No i wydaje mi się, że bardzo ładnie połączyłam oczka tutaj na ramionach, bo potem je trzeba było... Yy, uff, przepraszam. Bo tu je potem musiałam zeszyć, ale jestem bardzo zadowolona, jak to przyjemnie i ładnie wygląda. Czy jestem zachwycona tym swetrem? Jestem. Czy jestem zdegustowana sposobem, w jaki połączyłam nitki, w sensie jak je zabezpieczyłam? Jestem. Ale o tym za moment. Na razie się pocieszmy i porozkoszujmy, jak bardzo mój pastelowy sweter jest pastelowy i jak bardzo mi jednak pasuje. <laughs> Kto był na targach, ten mi mógł w nim zobaczyć. Z rzeczy, które zrobiłabym inaczej, bo tak, to jest ten moment, zrobiłabym go trochę węższy, nie dużo, ale na pewno o rozmiar, który tam był sugerowany. Zrobiłabym go, później odcięłabym ramiona, bo tutaj się okazało, że miejsce na odcięcie ramion jest naprawdę bardzo długie i ta przestrzeń na rękaw zrobiła mi się gigantyczna, więc bardzo tutaj tak Dzielnie ubierałam tych oczek, żeby on trochę się zrobił mniejszy. No widać to tutaj na łączeniu, ale myślę, że nie... No jest to, wiecie, pod, tutaj od tej części pod rękawa, więc tego w zasadzie nie widać. Od środka wygląda to gorzej, <laughs> zwłaszcza że ja go skończyłam w tym dniu, w dzień przed targami, więc zależało mi, żeby jak najszybciej jakoś zabezpieczyć te nitki na rękawach i nitki na łączeniu ciałka. Więc e, ta pierwsza część jest gorsza, w drugiej jest trochę lepiej. Natomiast to są wszystko jeszcze nitki, które mi tutaj mm, sterczą od środka. Jestem zaskoczona, bo tego w ogóle nie czuję. Może przez to, że jednak te rękawy są na tyle luźne, że dobrze wyglądają. Zaczęłam zabezpieczać pierwszy rękaw poprzez zrobienie warkocza. I no tak gdzieś do tego momentu było fajnie, ale tutaj potem się to zrobiło tak grube, bo no nie podcinałam tych nitek, one były dosyć długie, więc zrobiło się to bardzo grube i bardzo mi się to już nie podobało. Więc stwierdziłam, że dobra, no teraz zacznę zabezpieczać szydełkiem. I szydełkiem po prostu robiłam <laughs> takie jakby, nie wiem, warkoczyki. I trochę to było lepiej, ale dalej przecież zostały mi te sznurki, więc bałam się, że mi się to rozplącze. Więc przejechałam w jedną stronę szydełkiem i w drugą stronę też wracałam i też robiłam szydełkiem jakby równolegle do tego. Boję się odcinać te nitki, bo boję się, że to się po prostu zacznie pruć, a będę miała, jak to tak utnę jakoś bardzo blisko, to będę miała za mało tej nitki, żeby ją mm, zszyć i żeby zrobić węzełek, supełek. Dlatego nie wygląda to, <laughs> nie wygląda to za dobrze. E, tutaj na ciałku, no na szczęście tego w ogóle nie czuć, ale jest to takie, wiecie, no nie podoba mi się. Przy czym, jeśli chodzi o taką zewnętrzną część, gdzie to było? No to wiem, że się nie czepiam. Nie mogę się czepiać i się nie czepiam. Natomiast drugi rękaw już też było bardzo późno wieczorem. Bardzo mi się nie chciało, więc po prostu porobiłam tutaj węzełki. Powiązałam to i powiązałam to dwa razy, a potem zaczęłam właśnie też przerabiać to jeszcze szydełkiem, żeby to troszkę lepiej wyglądało, ale nie wiem, co mam <laughs> zrobić z dalszą częścią, bo tutaj mam po prostu zrobione węzełki i tak mi to starczy. Nie odcinałam tego jeszcze, będę to musiała poodcinać, ale, ale mam nadzieję, że mi tutaj poradzicie, co z tymi farfoclami w tym rękawie mam zrobić. Jak wstawiałam Instagrama, to mówiłam dziewczynom, że nie pokażę Wam nigdy tego środka, więc pokazałam. Ale Wy tutaj jesteście, mam nadzieję, uodpornieni na takie rzeczy. Trochę takich nitek jest jeszcze tutaj przy szyi, w tym fragmencie, gdzie dodawałam nitki, no bo tutaj już się już robiłam e, Tę część ramion każdą oddzielnie. No i w zasadzie tyle. Całość swetra jest zrobiona na drutach trzy dwadzieścia pięć, jeśli chodzi o ciałko. Natomiast rękawy, które mają bardzo zbliżoną wielkość oczek do ciałka, robiłam na drutach cztery i pół. Próbowałam robić na takich małych, okrągłych drutach, takich, na których bardzo dobrze mi się dzierga rękawy, ale niestety nie potrafiłam, bo dodawanie tutaj tej pojedynczej nitki i za każdym razem przytrzymywanie jej na tych początkowych oczkach powodowało, że ja miałam to jakoś tak bardzo pozaciągane. Szalenie mi to nie szło i szalenie mnie to irytowało. Dlatego zdecydowałam się to robić na Magic Loopie. Jeśli chodzi o ściągacze, to one są zrobione na różnych drutach, bo ściągacz przy szyi jest zrobiony na trójkach, ściągacz przy ramio, przy rękawach jest zrobiony na, zrobiony na trzy dwadzieścia pięć, ale tak w zasadzie tego nie widać, nie czuć, nie widać i ja z tego piórkowego swetra jeszcze go nie, nie zważyłam, ale muszę go zważyć, żeby wiedzieć dokładnie ile, ile tu jest, jaka tu jest waga, ale jestem bardzo zadowolona. Wydaje mi się, że jest idealnym projektem, jak ktoś ma resztki właśnie Kid-Silka w takich kolorach, które mu odpowiadają, które lubi, bo dużo łatwiej jest sobie dokupić jakiś motek i wykorzystać po prostu to, co się ma, a efekty wydaje mi się, że są mm, zaskakująco piękne. A jeśli chodzi o inspirację na zrobienie tego swetra, to oglądałam odcinek, odcinek nie, widziałam u Joli Szymańskiej właśnie taki sweter zrobiony z resztek takiego moheru, który ona miała i stwierdziłam, że to jest idealny projekt dla mnie, tylko muszę te kolory dostosować do siebie. No i dostosowałam. Jestem z tego bardzo zadowolona, więc yy, no, róbcie. Jak tylko macie resztki moheru, on mi nie gryzie, jestem zaskoczona, ale mnie rzeczywiście nie gryzie. Byłam w nim w sobotę cały dzień, więc jest przetestowany. Chyba tyle o tym swetrze. Próbka ma się raczej nijak, jeśli chodzi o kolory do tego swetra, ale, ale warto zrobić, żeby wiedzieć właśnie, czego się chce albo czego się nie chce. I teraz się trochę zrobiło cieplej, ale ogólnie <laughs> planuję w nim chodzić non-stop, bo jestem nim zachwycona. Bardzo mi się kojarzy z lodami Zap. To znaczy to opakowanie lodów Zap ma inne kolory niż Zap, który był w środku. No, to chciałam powiedzieć, więc ja i mój mm, sweter w lody Zap. Co sobie dziergam też w międzyczasie, ale bardzo teraz e, odpuściłam na chwilę, to jest e, ta moja kofta. <laughs> I tu jest rękaw mojej kofty. I tak przyjemnie jest na to patrzeć, bo w woreczku znajduje się już całe ciałko. A tu jest rękaw. O matko.
No, jeszcze mi trochę zostało, ale, ale to jest też cudowne. I to jest włóczka Flora, nie, włóczka Nord od Dropsa. Widać tutaj taką, taki włos, ale jak ja się cieszę, że ja to sobie robię i jak jestem z każdego rzędu i za każdym razem jak go patrzę, jak jestem tak, jestem tak dumna z tego, że no. <laughs> Także nie widzieliście rękawa, tutaj jest rękaw, jakby jakaś część tego rękawa. Jeszcze mi trochę zostało, no i drugi i będziemy mogli to jakimś cudem <laughs> zszywać albo przyszywać, ale to jeszcze trochę zajmie. Natomiast o tym swetrze opowiadam w poprzednim odcinku dosyć długo, więc teraz tylko taki malutki update, jak mi to idzie. Wkładam, odkładam do torby i pokazuję Wam teraz jeszcze dwa projekty, które też się dziergają w trakcie. Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, to tam też Wam pokazuję moją chustę i co prawda tutaj chyba żadne oczka nie powstały, ale że wróciłam z targów z włóczką, <laughs> którą dokupiłam, bo dokupiłam sobie cały motek tego pudrowego różu i dokupiłam sobie motek czekolady, bo druga część jakby tej chusty będzie czekoladowa i bardzo już chcę zobaczyć, jak te dwa kolory, jak te wszystkie kolory tutaj na tej chuście będą wyglądały, bo ona ma przez tą szarość, która jest tutaj w środku, ona jest taka trochę zimnawa tutaj wygląda, ale mam nadzieję, że właśnie ten brąz ją bardzo ociepli i że będzie, i że będzie piękna, więc to sobie ląduje też w jednej torbie. W tej torbie, o której, o którą na targach miałam najwięcej zapytań, ale to już ta jest moja i tej nie oddam, bo że uszyłam dla siebie. Jestem z niej bardzo zadowolona, ale to sobie tutaj ląduje i też nie ląduje daleko, bo właśnie chciałabym sobie dziergać dalej. Więc y, half and half, triangle wrap jest w torbie i czeka na dalsze czasy. I teraz jeszcze będzie trochę luksusu. Luksusu w formie kaszmirowej, bo pokazywałam Wam, że y, kupiłam sobie ten kaszmir od Cardiff w takim kolorze i nie pokazałam Wam na co i co z niego robię. A zaczęłam projekt, który, wiecie, znacie projekt na pewno od Petit Knit na Sophie Scarf, ale to jest szalik, który niekoniecznie mi się podoba. <laughs> To znaczy, no nie urzekł mnie ten projekt. On mi się bardzo podoba na Was, ale ta gładka tekstura i te boki, nie było to coś, co mnie urzekło. Bardzo mi się podobały Wasze Sophie Scarfy na targach. Widziałam <laughs> kilka i były piękne. Ola miała Ola miała, jaki, mia, jaki Ola miała, miała kolor? Albo limonkowy, albo limonkowa była kamizelka, ale mam teraz pustkę. Ale u jednej z Was widziałam Sofii w wykonaniu mniej więcej w podobnym kolorze, z innej włóczki, ale właśnie taki nie miętowy, nie zielony, nie niebieski, taki kolor trochę, no właśnie, taki trochę melanżowy. Ja się zakochałam w tym kolorze i stwierdziłam, że sobie spróbuję i tak wybrałam właśnie tę włóczkę kaszmirową. Ja robię z niej projekt, który trochę jest podobny do Sofii Scarfu, tak mi się wydaje, ale jest trochę szerszy i wydaje mi się w mojej <laughs> osobistej, w moim osobistym rankingu ładniejszy. Jest to Stay Tasty Scarf od Kutowej Kiki. I to jest ten szalik, który ma taką teksturę. On jest dwustronny. Mniej więcej wydaje mi się, że wielkościowo to pewno będzie coś takiego jak szal od Petit. Luksus, jeśli chodzi o robienie tego, przerabianie tego, jest niesamowity. Bardzo mi się to dobrze robi, bardzo dobrze mi się to układa w palcach i jest dla dłoni cudownie miłe. Mój minus, jeśli chodzi o wzór, to zaczęłam, zaczęłam wczoraj. Ja nie wiem, czy to był etap zmęczenia, czy czegokolwiek, natomiast ja ten początek, dokładnie ten fragment, ten tutaj, ja zaczynałam chyba ze cztery albo z pięć razy i ja to chyba z pięć razy prułam. Do tego był i tutorial, i opis wzoru. Ja nie mam pojęcia jak, ale ja za każdym razem nie widziałam <laughs> tutaj wzoru, on mi nie powstawał, więc w którymś momencie mi się udało. Zajeżdżałam, zrozumiałam, no i potem już wiedziałam, jak właśnie ten wzór się układa, więc yy, mały, cieniusieńki szalik do tych moich wielu różowych rzeczy. Mam nadzieję, że będzie pasował, a jak nie, to jestem pewna, że znajdę mu yy, kogoś, kto go pokocha, jeśli ja go nie pokocham, ale na razie muszę go zrobić. To jest tutaj jeszcze jeden motek, no i wyjdą te motki dwa na zrobienie tego szalika. Jest to bardzo uzależniające dzierganie, jest ono bardzo powtarzalne, ten wzór się tak właśnie cudownie powtarza i po kilku pierwszych powtórzeniach on jest tak, tak jakoś intuicyjny, że bardzo jestem zadowolona z tego projektu, więc on też sobie leży. No i muszę, nie muszę Wam mówić, że po niego sięgam e, najczęściej. A teraz Wam powiem, co w najbliższym czasie powinno się znaleźć na moich drutach. Trochę luksusu w postaci dodatku kaszmira, kaszmiru. O ile tam był kaszmir w stu procentach, tak tu jest kaszmir w dwudziestu procentach, tak? W dziesięciu. W dziesięciu procentach. Bo tutaj mamy bawełnę i kaszmir, włóczki sole.
od Pasquali w kolorze, który no, nikogo nie, <laughs> nikogo nie zaskakuje, w takim trochę pudrowym różu. Numer tego koloru jest sto osiem. Bardzo to jest też przyjemne w dotyku i mam nadzieję, że ta bawełniana koszulka, mam nadzieję, że jak ona powstanie, to będzie wyglądała tak jak u testerek, czyli taka równa, <laughs> idealna. I mam zamiar po prostu tak, taką ją zrobić. I jak mówię o tym kolorze, ach, co ja z tego będę robiła? Będę od tego robiła, będę z tego robiła Solar Top od Dagny Zielińskiej. I mam nadzieję się za niego w najbliższym czasie zabrać, bo bardzo mi się spodobał ten projekt i no, i nie mogłam się oprzeć po prostu, więc to był zakup jeszcze przed targami. A jak mówię o tym, że to jest <laughs> kolor, który mi się bardzo podoba, to słuchajcie, zobaczcie, jaką mam włóczkę safran. Ona ma, to jest jakby, to, to, ten kolor sole jest takim kolorem pomiędzy safranem, dwoma tymi włóczkami safranowymi od Dropsa. No bardziej nawet chyba do, do tego jest to zbliżone, nie? Takie, takie właśnie pomiędzy. E, a tu są włóczki bawełniane, kaszmirowe, ale bawełna teraz y, mam nadzieję, że też mi wskoczy na druty. Mam dwa i pół takiego motka, <laughs> nie mam pojęcia, do czego mi to było potrzebne. Chyba nie do tego topu, który robiłam. Ale mam, mam trzy takie, no dwa i pół motka w zasadzie pewno do tego będzie. Tak wagowo to czuję, że tego już jest malutko. I nie wiem, co z tego zrobić, ale mam nadzieję, że wymyślę może jakiś taki projekt w paski, bo całkiem sporo mam jeszcze kremowego safranu. I kremowy safran to jest moja, to jest rzecz, którą, rzecz, bardzo, bardzo, bardzo potrzebuję czegoś na lato, jakiegoś właśnie, raczej myślę o koszulce niż o jakimś topie, właśnie z tego jasnego safranu, bo ja zaczęłam z niego robić, zaczęłam go przerabiać i bardzo dobrze wygląda ten safran kremowy. Byłam zaskoczona. I teraz w koszyku, w zakupach mam jeszcze kilka włóczek właśnie safranu od Dropsa, bo mam zrobiony jeden top, w którym nie chodzę, bo tylko dlatego, że on nie spełnia moich takich walorów wykończeniowych i tego, jak ja bym chciała, żeby on wyglądał. Sama go robiłam. Natomiast, w sensie ja, z nim, ja w nim chodzę po domu, ale nie jestem z niego zadowolona i nie wybieram go. Najczęściej po prostu on sobie gdzieś leży w półce. Zrobiłam go w zeszłym roku właśnie z tego koloru safrana, ale jestem bardzo zadowolona z tego, jak on leży, jak w nim jest przyjemnie, jak on nie, nie robi ciepło i nie robi chłodno, jak on jest, nie wiem, przewiewny, jak on jest taki bardzo dobry dla ciała, więc no, to jest włóczka, która mnie, to jest włóczka, która mnie bardzo zaskoczyła w zeszłym roku, bo to też było moje pierwsze takie spotkanie z bawełną, jeśli chodzi o letnie udziergi, o robienie czegokolwiek na lato, bo cały czas mi się wydawało, że zrobienie czegokolwiek na lato zawsze będzie <laughs> powodowało, że to coś będzie ciepłe i że będzie w tym jeszcze cieplej.
No, człowiek się uczy cały czas i człowiek zmienia zdanie i człowiek po prostu na szczęście został wyprowadzony z błędu, bo to, jak ona wygląda po wypraniu i to, jak ją się przyjemnie nosi, to ja jestem bardzo zadowolona i bardzo zachwycona, więc no, pewno ten kolor wyląduje sobie obok jakieś paski. Paski mnie też kuszą w jakimś takim, takiej koszulce, ale mam trochę tych planów na najbliższy czas, więc w którymś momencie coś z tej, coś z tej bawełny sobie wskoczy. A teraz jeszcze ostatni plan, bo Wam pokazywałam w poprzednim odcinku, pokazywa-, pokazywałam Wam te dwa motki od Wioli, takie lekko fioletowe i mam do nich taką zieloną sobie tutaj też bawełnę od Wioli i myślę, że połączenie tych motków z tą zielenią będzie dobre i będzie bardziej mi, bardziej mi będzie odpowiadało niż połączenie jej z różem. Chociaż ta zieleń i róż też, wiadomo, że to nie chodzi o ten motek, ale gdzieś tam róż i zieleń to też jest coś, co zrobiłam próbkę i cały czas mi ta próbka leży i cały czas leży mi zieleń i róż odłożone po prostu i czekają na, na jesień. Ale kiedyś się za to zabiorę. W każdym razie na razie sobie wcale nie życzę więcej czasu na dzierganie. Tyle, ile go mam, jest wystarczająco i tyle, ile go <laughs> będę miała, będzie wystarczająco. Bo jak poprzednio powiedziałam sobie, sama sobie życzyłam na początku roku więcej czasu na dzierganie, no to miałam L cztery dwumiesięczne prawie. Więc no, mam, mam w głowie wzory na te skarpetki. No, mam w głowie wzory na skarpetki z falbanką i pewno, na pewno któryś z tych wzorów na tych, na tych drutach wskoczy, bo chciałabym takie skarpetki. Chciałabym zrobić sobie skarpetki z falbanką. A i mam włóczki skarpetkowe, i mam takie piękne włóczki skarpetkowe. I no właśnie, i mam też dwie ręce. <laughs> Tylko. Ale, ale to się będzie działo. Tak przynajmniej w planach po prostu, więc możecie mnie dopytywać, jak bardzo moje plany się za jakiś czas rozjadą i co wskoczy innego, a może akurat nic nie wskoczy takiego innego. I teraz ostatnią rzeczą, którą Wam jeszcze dzisiaj pokażę, to jest prezent, który dostałam od Ewy, made by Eya. Ewa tutaj wysłała mi, wysłała mi to przedświątecznie jeszcze. Odebrałam to sobie teraz. I tutaj jest etui na druty. No, patrzcie, jak to, jak to pasuje etui na druty w takim, w takim kolorze fioletowym. I to jest wash, wash, co to jest? To ja wam, wash papa. Wash papa, czyli to jest papier. I dla wszystkiego <laughs> ja wam to otworzę.
Ewę znajdziecie na pewno na Instagramie, na YouTubie chyba nie, ale na Instagramie. I to jest takie etui na, na wymienne druty. Tutaj są... Zamek? Nie, nie ma zamka. Nie ma zameczka, ale myślę, że tutaj całkiem sporo rzeczy się też w... zmieści. Zaraz zobaczymy. A dobra, to nie są druty wymienne, ale... O. A, to <laughs> przyszło na wylot. Czekajcie. No, te długie druty też się tutaj zmieszczą. Długie, no, zmieszczą się, tak? Tak, zmieszczą się. Wybaczcie, że ja to tutaj z tym kablem, ale nie mam tutaj niczego wymiennego, się nie przygotowałam, ale na pewno żyłki. Mam żyłki i zaraz sobie tutaj włożę żyłkę. Mam żyłkę od firmy Hia Hia i ona ma sto dwadzieścia centymetrów. I gdzie ja tu mogę żyłkę wsadzić? Tutaj? Tutaj. O, więc tutaj <laughs> muszę pamiętać, że ją tutaj włożyłam. A więc tutaj sobie włożyłam żyłkę. No i jest to taka, taka piękność. Więc dla osób, które się nie mogą doczekać yy, na moje, na moje etui na druty, <laughs> to śmiało Was odsyłam do Ewy. No czuć, że to jest papier. W sensie, wiecie, ja jestem team jednak <laughs> miękka, miękka bawełna, a jest to coś takiego zupełnie innego. Ewa, bardzo Ci dziękuję. Na pewno znajdę tutaj jakieś yy, zapotrzebowanie, chociaż ilość moich drutów i moich żyłek na pewno się tutaj nie zmieści, ale może właśnie te bardziej takie hia hia sobie tutaj zapakuję i będę ją miała pod ręką. Jak siebie znam, to na pewno <laughs> nie, bo to miałoby porządek i byłoby poukładane tylko na moment, ponieważ u mnie <laughs> żyłki i druty są po prostu wrzucane i zaoszczędza mi to czas i co prawda niekoniecznie czas na szukanie, ale no ja nie jestem tym, <laughs> który to będzie wkładał i układał i trzymał w tym. Ale jeśli tylko Wy jesteście z tych porządnych ludzi, to zobaczcie sobie ofertę od Ewy, a ja Ewie jeszcze raz dziękuję za prezent. Nie mogę tego, <laughs> dostałam jeszcze w takim pięknym woreczku, ale nie mogę tego schować do woreczka, bo jak to schowam do woreczka, to zapomnę, ja wyciągnę sobie to, wyciągnę to sobie na razie, tą żyłkę. I ja ją włożę jeszcze tutaj, żebym wiedziała, jakie mam rozmiary żyłek. Ok. No więc teraz, moje drogie i moi drodzy, widzieliście, co sobie dziergam, co planuję, co jest na moich drutach. Mam nadzieję, że następnym razem będę Wam mogła chociaż jedną gotową rzecz pokazać i myślę, że to będzie ten szalik. Jeśli robiliście Stay Tasty, Stay Toasty, Toasty, nie, nie Tasty, chociaż on Tasty też będzie, ale Stay Toasty mm, scarf od Kutowej Kiki, to dajcie znać, jak się Wam przerabiało.
I bardzo mi się podoba ten kolor, jak go będę odbierała, ale yy, przekonuję się do tego, że może być użyteczny właśnie teraz takim, taką jesienią, kiedy jeszcze, jesienią, wiosną, kiedy jeszcze rano jest bardzo chłodno, a w południe jest po prostu czyste lato. Czy Wy już rozpoczęliście dzierganie rzeczy, które przywieźliście z targów? Albo czy macie takie włóczki, które właśnie przywieźliście z targów z zamiarem, że od razu się za nie będziecie zabierać, a one jeszcze czekają? To może to jest właśnie ten moment, żeby się za nie zabrać. Ja pytam. Dzisiejszy króciutki odcinek z takim dodatkiem e, kaszmiru i z dodatkiem takiego, hmm, takiej ekskluzywności. Przynajmniej wśród, wiecie, moich włóczek, gdzie większość to włóczki od Dropsa. No to... no. <laughs> Nie wiem, co chciałam powiedzieć. Pewno nic ważnego. Więc żegnam się z Wami. Ściskam Was i jak myślicie? Jest to kolor dla mnie? Co myślicie? No, wydaje mi się, że tak. <laughs> Dziękuję Wam, że znowu tu byliście, że zobaczyliście ten odcinek. Ściskam Was bardzo ciepło i dobrej majówki.